Jo, jo, siema, siema, z tej strony WenQ, a dziś znów Counter-Strike Global Offensive oczywiście na kanale. Jest to dzień, w którym e, pora iść na kolejną misyjkę. Dzisiaj pójdziemy sobie na tą militę prawdopodobnie, e, zabić tego naszego Sergieja w trybie uproszczonym na militi. O, także posłuchajmy.
It's graduation day. We've identified the location of Sergei, one of Valeria's low-ranking lieutenants. Find him, kill him, and prove to me that you're ready to hunt Turner.
No okej. <clears throat> Okay. Z tego co wiem, to misja jest o tyle trudna, że Sergiejem jest losowy gracz w terrorystach, który po prostu respi się i sobie chodzi po całej mapie. I naszym zadaniem jest oczywiście go zabić. No, zobaczymy, czy to będzie <laughs> łatwe, czy trudne zadanie. Jak to mówią, kto ma szczęście? Głupi ma szczęście, więc może mi się uda. Okej, mamy na M K z Kevlarem, bo to uproszczony mecz i lecimy.
Let's make the Bureau proud.
Tutaj widzę same snajperzy. Czyli Sergiej chyba się będzie gdzieś chował, bo tak mi się wydaje. Nie wiem, pójdziemy sobie tędy na razie. Aj, kuźwa, random mnie jakiś zdjął. Demet. Kto z awką raszuje? No kuźwa mać. Gdzie jest w ogóle Sergiej? Gdzie on się chowa? Kto w ogóle nim jest? Nie ma Sergieja? Zabity już? Przez kogo? To jest kurwa gra, tak? Sami snajperzy. Pożal się Boziu. Dobra, zbieramy na awkę. Idziemy eko. Nie chcę zabić tego Sergieja. No wiem, że próbuję go zabić, wiem. Tylko że mi kuźwa nie wychodzi. Przejdźmy na plecy. Kurwa, zabił Sergieja, ja pierdolę.
Kill Sergei.
Aaaa!
Mission is done.
A ten co, głowy nie ma? No what the fuck? Co za typ? Jak w jednym?
Escorting hostages.
Oh, this uh, Sergei is in T, dude.
I just killed
Dobra, jest awka.
Am I not?
my Sergei.
Yeah, so switch team to T now.
Oh, you wanted me to switch to T because... Oh, okay.
So other persons can kill Sergei as well.
To nie był Sergiej.
I'll switch to C after this round.
Nawet nie wiem, jak to w sumie w niego weszło, ale okej.
Yeah, no, okay.
Kuźwa, wchodzą tam na dziko i Sergiej znowu nie żyje. Z Negewa dostał, no nie wierzę.
And you kill him again.
Co za ludzie. O, dobra, M K i lecimy. Domkiem przejdziemy może teraz, nie wiem. <clears throat> O, ten ma tą nową ławkę. Hyper Beast.
Ты понимаешь, что каждый Сергей каждому раз.
Panie Majusz, nie panie Majusz.
Ты лучше их по именам скажи, но их не в профиль зайди, спроси по имени.
Wyciszyłem wró- Oj! Podsadzili się? Jak on tu skoczył?
Они-то не знают, кто за тобой идет.
Czy to były tunele?
Чья Сергей?
Chciałbym zabić tego Siergieja.
Ничья.
Cześć. Nie zabijaj mnie, kolego, nie zabijaj mnie, okej?
Я могу тебе легко дать. Я в КТ, если что.
Cześć.
Someone wants to kill me, I'm in C T spawn.
O, Sergiej ma asystę? Czy Sergiej jeszcze żyje?
If I'm your Sergei, you can kill me. I'm in C T.
Gdzie jest Sergiej? Gdzie jest Sergiej?
Kill me.
Gdzie jest Sergiej? Gdzie on jest? Może to jest Sergiej? Dwóch tam jest. To nie Sergiej. Fuck. Niech tu będzie Sergiej. Sergiej? Fuck, chyba mnie widział. Nie, jest debilem i nie widział.
Nice music.
To nie Sergiej. Szybko na daszek. Nie słyszycie mnie, gnoje? Nie ma tych skopów. Kurwa mać! Czy to był Sergiej? Nie, Sergiej żyje. Ten ziomuś zawsze gra awkę i zawsze jest koło tych, koło kanałów. Tu już nasi siedzą, no to Sergieja pewnie już nie ma. Jeszcze żyje Sergiej. Sergiej jeszcze jest przy życiu, panowie i panie, Sergiej żyje. Pytanie, gdzie jest i co robi. Ktoś po daszku chodzi, Sergiej ciągle żyje. Nie można się zatrzymywać. Gdzie jest Sergiej? Gdzie jest Sergiej? Sergiej zabija chyba kogoś. Kurwa mać!
Я бы тоже так делал.
Nie ma, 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 kurde! Nie! Fuck!
Well done!
O ludzie.
You finally killed Sergei.
Jakiś bonus za expa znowu, wow. Nowe dropy chyba.
Look at that Nova I've got.
O, nowa, nowa.
A five-piece skin.
Znaczy nowy ten. Militia, militia, militia. Impact Drill. Ładne, ładnie wygląda ta krowa.
TeamSpeak.
Siergiej otwiera tabelę.
How do I find the fucking mission thing? Find and kill the terrorist.
I don't know. I wanna rape him too. I fucking killed the Sergei and it doesn't count.
Wow, he died.
Nie! Czemu? Ty gnoju!
I gotta assassinate a terrorist while being a terrorist.
Zjem cię, gnoju. Z kosy. Dobra, nie. Aj, dorwał mnie. Durna misja. Durna. Tam sobie na drzewie kuźwa jeszcze siedzi. Ninja jeden. Spadnij z tego drzewa, no. Złamie. Dobrze. <laughs> Dostał. Pro dziewięćdziesiąt. Zobaczymy teraz.
Let's go.
Nie chcę w końcu Terro wygra, bo to masakra jakaś. O, świetny smok. Na rzekę, kurwa. Na rzekę.
Flashbang out. Throwing flashbang.
Czemu to nie mógł być Siergiej, co? To też nie, nie? Grrr. Giń! To nie był Siergiej. Siergiej ma gdzieś awkę na górze pewnie. Bo zabił właśnie zawki. Gdzie jest Siergiej? Dawać mi, dawać mi go. Tutaj Siergiej? Nie, tu, tu już są nasi. Nie zabijać mi go! Siergiej! Siergiej! Mam cię! Siergiej, my friend! Jest, jest! Drugi mecz, runda czwarta, piąta. Udało się zabić Siergieja. Wreszcie! Koniec męki. Siergiej zabity. Odstawmy hosta, poczekajmy do końca meczu. O, i odpocznijmy od tej jebanej gry. Tyle godzin, tyle misji. Zdobądź milion na oproszonym, zabij trzysta kur, zabij sto osób, każdego inną bronią. No co za misje, co za ludzie. Uuu, Siergiej zabity. Ale fart. Siergiej zabity, można iść spać. O, skrzynka Falk FALCJON! Jest! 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 Drop! Drop dla mnie! Fuck yeah! Dobry dzień!